Witam. No, naszej wsi raz w zimie się zjeżdżają mongolskie stragany. Znają mnie tutaj, bo kiedyś kupiłem kiedyś kupiłem z, e, e, kurtkę. No, kiedyś kupiłem kurtkę skórzaną. Oczywiście była podroba, żadna, żadna skóra. Tu wszystko, co tu leży, to wygląda jak skóra, to nie jest skóra. Kiedyś e, spróbowali to, że a próbują, że to się nie pali. No, to się nie pali, ale popróbować grubość tego. To, to jest poliester, wszystko poliester. Wszystko jest podróba.
知道不？他现在
A no mnie oszukali. No kupiłem sweter.
昨天他来过来了，
Wtedy kupiłem sweter na Mongolię. Kupiłem sweter.
他要真 那个，
Co tam wisi jeden brązowy. No był ok, z dwa lata temu noszę.
哪要哪个
No ale teraz chcę kupić, mają ładne dość miękkie koszule. Takie bardzo dość mięciutka.
被子，那真皮的被 子
Tylko ten kolor sto osiemdziesiąt chcę za koszulę, a za sweter chcą nie wiem ile. No musimy się porozmawiać.
哎，我给他看一下。哎，我给你搞个真皮的被子，
Co on chce mi? Co on chce mi pokazać?
They show you the real leather blanket.
Nawet. Aha, chce ma, chce ma koc. I chce mi pokazać wełniane. Typowe wełniane. No zobaczymy. Zaraz zobacz. Pokaż. If it's good price, we might buy. Uh, so it's already cheat me. No, we have to, uh, the shirt and the sweater, we have to, uh, we have to negotiate. Uh, widziałem ładny sweter, ale to nie jest jakiś, nie nawet, nie, nie nawet, nie nawet um, z wełny, ale nie moher, jeszcze coś lepszego.
哎，
Ale chcieli za ładny sweterek tysiąc dwieście R M B. A nawet jak na sklepik taki, to trochę za dużo. No dobra, chcę mi tu sprzedać skórzaną, skórzany koc. Hmm?
You find the real, uh, real uh, mutton.
Yeah, and this one? Yeah, yeah, yeah. And this is
这上面是皮子的，
owca.
这这这这个是不是真毛吗？
真毛，这皮子这里面是真皮，嗯。
Aha. Yeah, owca.
嗯哼。
And inside, what is this?
Uh, this is probably cotton or something.
Cotton inside.
Uh, inside the uh, here, here inside is the uh, leather, leather.
Uh-huh.
Look, you can touch the leather.
Yeah.
Leather usually is hard.
It's hard, yeah.
No.
这个多少钱呢？这一双？
这个一千六。
Ile on chce?
嗯。
How much he wants?
Sixteen hundred。
sixteen hundred. We can, we can go to uh, Mongolia to buy cheaper. No. Okay. tysiąc sześćset za, za z, koc, koc wełniany tą.
先拿一下。
No ale ceny mają ambitne ostatnio. No trudno, bo zobaczymy. Zobaczymy.
看一看。
Kupimy to. Kupimy jakieś tam ciuchy.
还还在这里买了一件皮衣啊，真皮的也不是。
Tu Mongołka też.
啊？
No niestety nie mieli za niczego w moim rozmiarach. Jedynie co udało mi się kupić sweter. osiemdziesiąt procent wełny i dwadzieścia czegoś tam innego. Mieli ładne koszule, podwójne, zimowe, no ale niestety za małe rozmiary. No i ten sweter, który kupiłem u nich dwa lata temu, jeszcze służy, na zimę jest bardzo dobry. No zresztą tu się nosi tylko taki sweter dwa miesiące w roku. A ten, ten czarny będzie mi służył na jesień także.